Cześć, no tutaj kolejny hit od Globoszczaka Jakubcjusz. I pytanie było, czemu jabłko spada? I to jako, że no to jak to jabłko spada i w wyniku grawitacji, ale jak wisi, to też jest grawitacja i czemu tak dzieje się? To co on tu wygaduje? Grawitacja to siła, każdej sile można się przeciwstawić, po prostu w przypadku jabłka siła grawitacji jest słaba. By zerwać szypułkę wraz ze zwiększającą się masą jabłka rośnie siła grawitacji, aż w końcu szypułka jest za słaba, żeby przeciwstawić się przyciąganiu. Nie, no to już jest taki bełkot, chłopie, odejdź, odejdź po prostu mi z oczu, po prostu już mam dosyć tych waszych pierdół. Są oczywiste pierdoły, ponieważ wiemy, jak dzieje się naprawdę. Jabłko y, y, ma taką samą masę i przez długi czas sobie dalej wisi i wcale nie zwiększa swojej masy. E, no i tyle. Po prostu to nie działa nagle grawitacja. My zgadzamy się, że jest takie prawo i zjawisko jak swobodne spadanie ciał, ale wy nie odróżniacie tej swojej grawitacji, co i źle tłumaczycie, dlatego po prostu no do widzenia już. Ileż można razy się zaorać.